Dzień dobry, byki. Biegnę z czytaniem do Was na czerwiec 2023. Tak jak mówiłam u baranów i pewnie przy każdym filmiku będę o tym mówiła. Jestem tylko człowiekiem, mam swoje ograniczenia i jest to dla mnie wyzwanie, mieszczenie się z czytaniami o czasie. Jakoś nie potrafię, to duże wyzwanie dla mnie. Zwłaszcza, że teraz mam mnóstwo jakiegoś zamieszania w moim życiu, tyle się dzieje. To dobrze, ale bądźcie proszę wyrozumiali. Już pędzę z czytaniem dla byków na czerwiec. Witajcie na moim kanale. Zapytaj Tarota, cieszę się, że jesteście. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne i bierzcie to, co do Was przemawia, a to, co nie przemawia, zostawcie. Zachęcam do subskrypcji, dzielcie się swoją energią, mówcie, że taki kanał funkcjonuje, tak żeby mnie algorytmy YouTube'owe widziały. I komentujcie, pytajcie, bądźcie w kontakcie. Zachęcam również, żeby obejrzeć filmik, filmik z innych czytań znaków <laughs> solarnych. Będzie link w opisie filmu, tak żeby zobaczyć swój ascendent i ważne planety osobiste. To na pewno pomoże Wam w interpretacji i da większy zasób wiadomości. Mamy pełnię truskawkową, mówiłam u baranków też, no chyba przy każdym znaku będę parę słów powiem na ten temat. Słuchajcie, dobra pełnia na wszystkie rytuały miłosne, na zaklęcia miłosne, na przywołanie, przyciągnięcie miłości, ponieważ Wenus weszła w znak lwa, oczywiście lwy mają tutaj najfajniej, ale wszystkie znaki ogniste, ale w ogóle wszystkie znaki. Wenus weszła w znak lwa i będzie tam do października. Także jest dobry czas na smakowanie życia, zwłaszcza, że obok jest Mars, a oni się bardzo lubią, te dwie planety, więc jest smakowanie życia, korzystanie z życia, przyciąganie obfitości i miłości, a jeszcze pełnia jest, także idealny czas na to, żeby sobie pomyśleć, przynajmniej pomarzyć o pragnieniach, czego pragniemy. Tak, namawiam serdecznie. A teraz czytanie dla byków, dla czerwiec, na czerwiec 2023. Jaka energia w pracy dla byków? Ósemka mieczy. Uczucie, emocje, świat uczuć, czwórka mieczy. Czego się nie spodziewacie? Prawo niespodzianki, sąd ostateczny. A co to za karty? Byki! Wasza postawa. No wiecie co? No chociaż tyle, całe szczęście. W związku z tym, co warto zrobić?
Ale energię. Szóstka mieczy. No tak. Żeby ruszyć z miejsca, musisz pójść w podróż. Czego nie robić? Co zostawić? Tak jest. I karta na czerwiec dla byków 2023. Uff. No dobra. Drogie byki. Moje drogie byki. Możecie być, zacznę od pracy, sprawy zawodowe, finansowe. Część z Was, drogie byki, może mieć takie przeświadczenia, że jakby utknęło w miejscu, że w tej pracy, której są, nie mają możliwości rozwoju, nie mają możliwości awansu, czy podwyżki, czy właśnie tego takiego ogólnego rozwoju. Niektóre z Was będą się czuły trochę, jakby były wykorzystywane, znaczy to niedobre słowo, wykorzystane, ale może też niedobre słowo, nadużycie. Takie, o, wiem, obarczone ogromną ilością obowiązków. I to Was może trochę przytłaczać i też tak pilnujcie myśli swoich a propos pracy, bo to tak jakbyście tutaj w tej pracy nie widzieli sensu tej pracy, efektów tej pracy. Pracujecie, i ja już nie mówię o pasji czy o zaangażowaniu, że uwielbiam swoją robotę, tak? Tylko idę tam dlatego, bo muszę zarobić na kredyt czy na czynsz. O, to jest mniej więcej taka postawa. Was może dopaść w czerwcu. W związku z tym przy karcie cesarzowej rada dla Was jest, moi drodzy, taka, że już kiedyś mówiłam, jeżeli 4 rzeczy w Twojej pracy uważasz, że są słabe, a jedna jest fajna, to wzmacniaj myślami tą jedną. I wtedy te cztery rzeczy, znajdź coś w tej pracy, czy w swoim funkcjonowaniu finansowo-zawodowym, co jest fajne, co lubisz. I to wzmacniaj myślami. Co znaczy wzmacniać myślami? Czyli na przykład masz fajnych ludzi wokół siebie. Oj, to mówisz do nich, to sobie mówisz, do nich też możesz powiedzieć, że fajnie, że są, ale pracuję z fajnymi ludźmi. I tak mantrować, mantrować i wtedy wyjdziesz trochę z tej energii zniechęcenia, może nawet czasami zniecierpliwienia. I jeszcze, drogi byku, uwaga, karty cię namawiają, żeby zacząć myśleć o swojej drodze zawodowo-finansowej Do tej pory myślałeś w jakiś swój określony sposób. Spójrz na to z innej perspektywy. Bardzo tu jest namowa kart i w tej szóstce mieczy, i w tej cesarzowej, i w tym sądzie ostatecznym, że coś tutaj, czegoś nie widzisz, drogi byku. Coś może przeoczyłeś. To tak postaraj się stanąć obok i jakby z innej perspektywy spojrzeć na to, co masz, bo tutaj omawiamy świat materialny, twojego jestestwa, bycia, posiadania. Może ty masz złe myśli a propos pieniędzy, złe przekonania a propos pieniędzy, albo uważasz, że ci się nie należy. To usiądź sobie tak przez chwilę, w jakiejś wolnej chwili i się zastanów, jakie ty masz przekonania a propos pracy i pieniędzy i życia. Na przykład, że może w życiu trzeba ciężko pracować. I to bardzo się pięknie właśnie ta karta pokazuje przy takich nieuświadomionych przekonaniach, które nas pchają i my właściwie generują, mają ogromny wpływ na nasze życie, a my często ich nie rozpoznajemy i tak nie wiemy, dlaczego nam się tak dzieje, jak się dzieje. A to są nasze wibracje. Bo tutaj rada jest taka, że jeżeli to zrobisz, przekroczysz te, znaczy coś zrób w inny sposób, inaczej spójrz na pracę, zobacz, jakie masz ograniczenia w pracy. Może to są jakieś naprawdę nieistotne rzeczy. Spójrz z innej perspektywy, ale zrób coś, bo jeżeli nic nie zrobisz, to będziesz miał stosunkowo dobry miesiąc, natomiast w pracy będziesz zmęczony i taki marudny. A ty, byku, lubisz działać. Dla innych byków jeszcze może być tak, że może być przed wami trudna rozmowa z szefem, uwaga byki, albo ty, jeśli jesteś szefem, to będziesz miał trudną rozmowę z jakimś swoim pracownikiem, w której właśnie będziesz albo ty oceniany jako, że nie jesteś zaangażowany za bardzo w pracę, nie, że myślisz jakimiś starymi kategoriami, a weszły na przykład nowe zasady pracy, albo ty będziesz musiał komuś to powiedzieć, że sposób jego działania nie jest zgodny z wizją firmy, tak? To takie ładne słowa się tak teraz używa. Niektóre z was, byki, jeżeli zrobicie działania, spojrzycie z perspektywy w ogóle na wasze, patrząc tu na karty i na tą w centrum cesarzową, w ogóle na swoją sytuację całą, czyli w jakim jestem miejscu swojego życia, co osiągnąłem, co mi się udało, co mi się nie udało, jakie mam jeszcze pragnienia, cele, co bym chciała, co bym chciał, Czy jestem właśnie zniechęcony w tej chwili czymś, czy nie, czy mam... Na szczęście macie, wy byki często macie tą postawę do działania, chcę zmienić, chcę ruszyć. I to jest bardzo dobre, to was w czerwcu to jest wasz ratunek, żeby tak trochę nie zgniuśnieć. I będziecie chcieli, dobra, jest jak jest, pach, pach. Niektóre to będą chciały zrobić w ogóle jakąś totalną rewoltę. Nawet pod tytułem, że się wyprowadzam do innego miasta, albo wyprowadzam się od kogoś, albo zmieniam miejsce zamieszkania, zmieniam pracę, zmieniam partnera. Nawet niektóre byki będą miały takie pomysły. Przy cesarzowej bym powiedziała, okej, prawdopodobnie już to wcześniej sobie przemyślałeś, przemyślałaś i jest szansa, że ta decyzja, jest bardzo duża możliwość, że ta decyzja jest dobra, drogi byku. No zobaczcie, wszystkie karty na niebiesko. Nie ma w ogóle ani pół kielicha, nie ma kielichów, więc byk w tym miesiącu będzie skoncentrowany na tym, że bardzo chciałby coś zmienić. Będzie myślał, będzie analizował swoją sytuację, zmienić to tak naprawdę niektórzy małe rzeczy, a niektórzy duże rzeczy, niektóre z was byki. I przy cesarzowej to jest zawsze wspierająca karta, zawsze. Karta kreatywności, karta tworzenia. Cesarzowa symbolizuje Matkę Ziemię, rodzenie, dbanie. To jest ta super mama. Archetyp takiej matki, matki, pramatki, o. Więc tutaj, co by nie włożyć do tego worka, to cokolwiek, no nas jest tutaj już sporo, więc każdy z Was będzie miał inną potrzebę zmiany w jakiejś dziedzinie swojego życia. I tutaj tak, dobry czas to będzie, tylko musisz wiedzieć, zastanowić się, jak Feniks z popiołu, drogi byku. Będziesz miał na to siły, będziesz miał na to chęć, będziesz chętny do właśnie szybkiego działania. Tylko uwaga na ósemkę buław. Ósemka buław ma taką skłonność przy działaniu, że bardzo szybko, to jest zawsze też tak jak przy karcie przyspieszenia, że już teraz natychmiast. I te strzały, te buławy lecą, ale one nie lecą do celu, one po prostu pędzą. I dobrze by było, tak barany też to miały, skoncentrować się na celu. Czego ty pragniesz, byku? O co ci chodzi?
A nie hura i robimy. Tylko żeby coś zrobić, drogi byku, musisz wyjść ze swoich własnych ograniczeń. I podobnie mamy w sferze uczuciowej. Byki odpoczywają. Byki, które są w relacjach, związkach, chcą mieć święty spokój. Chcą mieć spokój, stabilizację, żadnych fajerwerków. Niech to się toczy wszystko w swoim tempie, rozwija. Żadnych, no właśnie fajerwerków, nie wiem, kaskad, fontan i czego tamkolwiek. Tylko stabilny spokój. Odpoczynek. Część z Was, drogie byki, będą chciały w swoich relacjach, związkach, ci, którzy w nich jesteście, odpocząć od tego zgiełku, zamieszania, które będziecie mieć, jeżeli poruszycie to wszystko, w pracy. I to jest dobry kierunek przy cesarzowej. Tak? Mój dom moją twierdzą, mój związek moim oparciem, jak najbardziej. Dla singli i singielek to część z Was, wiecie co, może uznać, że dosyć mam tego randkowania, dosyć mam tych portali randkowych, dosyć mam umawiania się na te randki. Dobra, już niech będę sam, co ma być, to będzie, przecież nie jest mi tak źle. Część z Was może mieć taką postawę i nie szukać na siłę. Nie róbcie, to znaczy róbcie właśnie tak. Nic na siłę. Wiecie, że na siłę energii się nie da na siłę przyciągnąć. Musisz ty, drogi byku, być na gotowy na to, żeby poznać kogoś fajnego. Więc możecie mieć w czerwcu po prostu spokój i czas, drogi byku, poświęcony sobie. Sobie. Idź na randkę sam ze sobą, sama ze sobą. Zastanów się, czego chcesz w tym związku, jakiego partnera czy partnerkę. Jak sobie wyobrażasz to. Najpierw stwórz wizję. I to radzą karty. Nie pędź, nie na siłę. Jeżeli masz teraz moment przestoju, odpoczynku, zastoju, jakkolwiek to nazwiemy, to znaczy i przy cesarzowej to jest naprawdę tak ma być. Zostaw to. Nie zmuszaj się do randkowania, do tego, że wszyscy mają pary. No nie wszyscy mają pary. Teraz już to w ogóle tak nie funkcjonuje. Ale ja też chcę i na siłę się z kimś spotykać. Nie rób tego. Bo nic z tego nie wyjdzie, od razu ci mówię. Więc daj sobie, drogi byku, czas teraz poświęć w tym czerwcu, czas dla siebie. Jeżeli jesteś, tak jak mówiłam, w relacji, to zadbajcie o to, żeby było, czy w związkach, żeby było spokojnie, wspierająco, tak stabilnie.
Taki, żeby ten dom, żeby faktycznie był tą twierdzą, związek tym oparciem, że możesz się oprzeć o tą drugą osobę, wiesz, że ona cię kocha, ty ją. To jest cudowne. Spokój jest też bardzo ważny. Nie zawsze musimy gnać do przodu, drogie byki. Czy ja mam coś tu jeszcze? W tym sądzie ostatecznym mówiłam właśnie to o tej przemianie, że niektórzy z Was będą chcieli przejść w różnych aspektach swojego życia. I to już od Was zależy, bo ja tutaj w takich czytaniach ogólnych to nie jestem w stanie powiedzieć co, bo w czytaniach prywatnych no to już jest osobiście wtedy się dopytuję i tak dalej. A tutaj jest nas sporo, co mnie bardzo cieszy. Pamiętajcie jeszcze, drogie byki, to jest dobry miesiąc na, jeżeli jesteś artystą na przykład, na tworzenie nowych projektów, na tworzenie, na kreowanie, absolutnie fantastyczny moment. Ja się nie znam na ogrodnictwie, ale przy cesarzowej też wiem, że to jest też dobry czas na jakieś takie działania ogrodowe, jak ktoś lubi. I bardziej ta cesarzowa, ona mi się tu pokazuje, kochani, właśnie przy tym sądzie ostatecznym, że będzie chęć zmienienia u siebie czegoś. I to jest, i ja bym się tego trzymała. Zacznij od małej rzeczy. Nie? Zastanów się w ogóle, czy chcesz coś zmienić. Bo tak jak mówiłam, niektórzy będą robili duże zmiany, a niektórzy małe, małe. To chyba najważniejsze informacje, drogie byki. Dziękuję Wam bardzo za obecność na kanale. Proszę, to niech to będzie taka wspólna wymiana o subskrypcję. Mówcie, że kanał istnieje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę wspaniałego czerwca i do następnego filmiku. Cześć!